Boją się nas. Oni piszą o tym, że PiS coraz bardziej się trzęsie w posadach. To jest świadectwo tylko jednego. Boją się nas i niech się nas boją.
Dobrze, prawda, że w końcu został wytropiony.
Ja też się zawsze z tego cieszę.
Medal za uczestnictwo w misji natowskiej. W poniedziałek wyślę ten medal panu prezydentowi do pałacu na Krakowskie Przedmieście po to, żeby pan prezydent mógł powiesić go sobie nad biurkiem i może w odpowiednim momencie wręczyć panu prezydentowi Trumpowi.
A nasz czwartkowy poranek zaczynamy, szanowni państwo, od spotkania z głupotą Mariusza Błaszczaka, który parsknął śmiechem na pytanie o ruskiego szpiega w Ministerstwie Obrony Narodowej. Człowiek z dostępem do tajnych planów obrony działał latami, a były minister reaguje rechotem, choć to za jego kadencji wydano mu certyfikat dostępu do tajemnic państwowych. Oto jak w pigułce wygląda odpowiedzialność i bezpieczeństwo w wydaniu mafii PiS. Również dzisiaj Przemysław Czarnek, który zamiast tłumaczyć kryzys własnej mafijnej formacji, ryczy do mikrofonu i to nie przegięcie pały, tylko dosłownie ryk i wycie. Cytuję, mają się bać. Te słowa są skierowane do państwa, tak samo jak i do mnie. Zero argumentów, za to maksymalna agresja, czyli pokaz PiSu, że nie chce żadnego dialogu, jedyne co chce, to znów zastraszać dalej. No i na koniec poruszająca i chwytająca za serce historia prawdziwego żołnierza, który rzuca w twarz Nawrockiemu medalem, ponieważ najwyraźniej uznał, że prawica nie potrafi stanąć w obronie własnych ludzi po słowach Donalda Trumpa. Zamiast honoru cisza, ale on zachował się honorowo i pokazał ten symboliczny policzek dla patriotów z pierwszych szeregów, ale w wykonaniu Batyra i Trumpa grających do jednej bramki. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa gorąco w czwartek i zapraszam na pierwsze dziś wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Nasz program jak zwykle zacznę od zachęcenia Państwa i mojej gorącej prośby do Was o kliknięcie łapki w górę. Zachęcam też do napisania komentarza i wspólnej dyskusji na tematy, jakie dziś wspólnie omówimy i poruszymy w ramach dzisiejszego porannego programu. Zaczniemy sobie od sceny trochę jak z kabaretu, tyle że bez śmiechu na widowni. Na sejmowym korytarzu, szanowni państwo, Mariusz Błaszczak usłyszał pytanie o to, dlaczego za jego kadencji wydano certyfikat bezpieczeństwa, certyfikat dostępu do tajemnic państwowych człowiekowi podejrzewanemu o szpiegostwo najpewniej na rzecz Rosji. I co państwo myślicie, że zrobił były szef MON?
Parsknął śmiechem. To ja może przypomnę fakty. Ten człowiek dostał dostęp do informacji niejawnych i tajnych w dokładnie 2021 roku. Pracował w Wydziale Strategii i Planowania, czyli tam, gdzie są dokumenty dotyczące obronności państwa, czy właśnie strategii, jaką nasz kraj ma na to, by odpierać ewentualne ataki wroga. I przez całą kadencję PiSu mógł sobie swobodnie penetrować struktury resortu. Właśnie to najbardziej rozśmieszyło Błaszczaka.
Z tego, co napisał Onet, ten człowiek pracował od lat 90., więc...
Ale dobrze, prawda, że w końcu został wytropiony. No co śmieszne, no pytam, no ja się cieszę, że szpiedzy są łapani, pan nie?
Dobrze, oczywiście. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja też się zawsze z tego cieszę. Bardzo dobrze.
Pan może kojarzyć, o kogo chodzi, albo w ogóle tę sytuację, a za pana rządów w MON-ie też dochodziło do jakichś ujawnień, jeżeli chodzi o potencjalnych szpiegów?
Nie. Tak, rzeczywiście za czasu moich rządów to ABW całą sieć szpiegów rosyjskich, dywersantów rosyjskich wytropiło, także to był wielki sukces.
Ale to w SKW chyba, jeżeli chodzi o wojsko.
Ale to za moich czasów byłem wtedy wicepremierem do spraw bezpieczeństwa i to było działanie ABW.
Zatrzymano go dopiero teraz, choć dodajmy ważną informację, że mężczyzna ten, jak wynika z nieoficjalnych ustaleń, pracował w ramach struktury resortu obrony od nawet lat 90. No ale Błaszczak mimo to reaguje śmiechem. Najistotniejsze jest to, że nie jest to wpadka, jest to systemowa porażka państwa. Ponieważ jeżeli ktoś przez lata siedzi w MON, ma dostęp do tajnych planów, a polityk odpowiedzialny za ten resort śmieje się na pytanie dziennikarza, to chyba znaczy, że wpis Bezpieczeństwo Narodowe jest traktowane właśnie tak, jak Błaszczak je traktuje, czyli jako dowcip. Nie jest to niedopatrzenie, a jest to dyletanctwo w najczystszej postaci. Przypomnę Państwu, że Błaszczak kupił broń, ale bez amunicji i kodów do niej. To także miał być wielki, patriotyczny, narodowy, pisowski sukces. Jak Państwo ocenicie reakcję Błaszczaka na druzgocące informacje o ruskim szpiegu, najpewniej ruskim, w strukturach MON, zachęcam Was do komentowania. Temat numer 2. Dzisiaj to Przemysław Czarnek na kolejnym spędzie katoprawicy. Ten człowiek próbuje przekonywać, że media kłamią. Piszą o podziałach w PiS i oczywiście o tym, że partia idzie tylko na prymitywnej propagandzie. To ich zdaniem kłamstwo. I nagle tak zupełnie bez kontekstu Czarnek ryczy dosłownie jak knur do mikrofonu: boją się nas i niech się boją. My mamy bać się ich.
No i teraz, szanowni państwo, coś, co czytacie codziennie, a co naprawdę Jest wierutną bzdurą na resorach. Dzisiaj czytam komentarz pana Majmurka w Onecie, że pan prezes Jarosław Kaczyński trafił do szpitala w najgorszym momencie, bo PiS trzęsie się w posadach. Że frakcje zwalczają się, PiS nie działa. Otóż, szanowni państwo, wierutna bzdura. Wszystko, co ma działać, działa. Wszystkie działania, które były zaplanowane, są realizowane. Wszystkie organy Prawa i Sprawiedliwości, w tym komitet wykonawczy czy klub, działają i realizują swoje zadania. A to, że oni piszą o tym, że PiS coraz bardziej się trzęsie w posadach, to jest świadectwo tylko jednego. Boją się nas i niech się nas boją. I niech się nas boją, bo wracamy. Nie ma innych rzeczy na świecie. Nie ma innych rzeczy na świecie. Nie ma upadających kopalni, nie ma przynoszących straty spółek Skarbu Państwa, nie ma ataków terrorystycznych na torach kolejowych dokonywanych przez jakichś agentów rosyjskiego wywiadu, Ukraińców skazywanych we Lwowie za akty sabotażu. Nic się nie liczy, tylko to, że PiS się trzęsie w posadach. Otóż trzęsie się, dlatego że pracuje bardzo mocno i widzimy to na takich spotkaniach jak to w Garwolinie, po to, żeby przygotować odpowiedzialny program prawicy i wrócić do władzy i postawić na nogi państwo polskie.
Mamy niczym wynurzoną z herbaty saszetkę po zaparzonej herbacie, czyli taką esencję filozofii PiSu. Nie argument, nie dialog, nie odpowiedź na pytanie, tylko strach, krzyk, agresja. Kiedy nie ma się programu, podnosi się głos. Kiedy nie mają faktów, usiłują zastraszać, a kiedy widzą, że ludzie odchodzą, to oczywiście, że krzyczą, wyją głośniej. Najistotniejsze. PiS nie chce przekonywać, PiS chce dominować i nie jest to partia, która szuka poparcia. Jest to formacja, która po prostu marzy o dzikim, bezrefleksyjnym posłuszeństwie. No, marzy o tym, ponieważ wie, że ograniczenia intelektualne ich wyborców w większości nie pozwalają im na suwerenne, samodzielne myślenie. Tyle, że nie są to już, szanowni państwo, czasy, kiedy krzykiem dało się przykryć pustki na sali. No, a mają się czego bać, brzmi trochę dziś bardziej jak jakaś desperacja, niżeli siła, no bo jest to takie po prostu, wiecie państwo, prymitywne wymuszenie strachu na ludziach, którzy już dawno pokazali im ten gest i słynny gest Lichockiej w październiku dokładnie 2 lata temu. Pewnie to najbardziej ich boli. A czy państwa zdaniem Tego typu patenty Czarnka jak właśnie kibolskie okrzyki, czy zagłuszanie obecnego rządu, czy też wywieranie presji poprzez strach i sianie zamętu przyniesie oczekiwany rezultat. Liczę i w tej materii na Państwa głos w komentarzach. Temat numer 3. Dzisiaj na koniec historia, która mówi więcej o stanie polskiej patoprawicy niż dziesiątki tysięcy konferencji prasowych. Pułkownik rezerwy Maciej Moryc ODESŁAŁ Karolowi Nawrockiemu medal, który dostał od Amerykanów za udział w misji w Afganistanie. Dlaczego? Bo był poruszony milczeniem niepoliczalnego po tym, gdy Donald Trump obraził m.in. polskich żołnierzy, ludzi, którzy ryzykowali życie w Iraku i Afganistanie za, no nazwijmy ich po imieniu, redneków.
Polski weteran Maciej Moryc ODESŁAŁ prezydentowi Karolowi Nawrockiemu medal, który otrzymał od Stanów Zjednoczonych za udział w misji w Afganistanie. Były żołnierz zrobił to w odpowiedzi na słowa Donalda Trumpa o żołnierzach NATO i brak jednoznacznego potępienia ich przez prezydenta Polski. Były żołnierz zapowiedział zwrot medalu w piątkowym programie Sekielski wieczorową porą emitowanym w telewizyjnej Jedynce.
Pokażę tutaj do kamery, jak wygląda medal za uczestnictwo w misji natowskiej, jak wygląda medal, który otrzymuje każdy żołnierz, funkcjonariusz za udział w tej misji ISAF, w której zginęło 44 polskich żołnierzy. I mam taki pomysł, że w poniedziałek wyślę ten medal panu prezydentowi do pałacu na Krakowskie Przedmieście, po to, żeby pan prezydent mógł powiesić go sobie nad biurkiem i może w odpowiednim momencie wręczyć panu prezydentowi Trumpowi po to, żeby pan Trump przypomniał sobie jednak o tym, że polska krew jest również czerwona jak krew amerykańskich żołnierzy.
Pułkownik Maciej Moryc będzie gościem programu Pytanie Dnia tuż po programie 19:30.
To nie była demonstracja polityczna, jak próbują nam rysować pisowcy. Był to gest honoru. Żołnierz powiedział wprost, skoro nie potraficie stanąć w obronie własnych ludzi, masz, weź go sobie, oddaję ci ten symbol służby, bo dla mnie już teraz mało znaczy. Najistotniejsze jest to, że prawica, która tak lubi mówić o patriotyzmie, nie potrafi powiedzieć jednego zdania w obronie własnych żołnierzy. Bo wczorajsze są ważniejsze relacje z Trumpem niż godność tych, którzy nosili mundur, bo wczorajsza Rada Pokoju jest też ważniejsza niż Polacy ginący hurtowo za amerykańskich redneków. Chyba tak, wiecie Państwo, wygląda ta układanka, która polega na tym, że Błaszczak śmieje się z bezpieczeństwa państwa, Czarnek krzyczy, że mamy się bać, No a cóż, a medale do Batyra wracają pocztą. Znamienne, prawda? A jak Państwo byście się zachowali na miejscu żołnierza, który jednak został potraktowany jak śmieć przez Nawrockiego i polskich prawaków, wycierających swoje mordy mundurami i hasłem murem za polskim mundurem, liczę i w tej kwestii na Państwa głos w naszej YouTube'owej debacie. Zapraszam na końcu, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, odsyłam też na checkpress.pl, to nasz portal informacyjny i polecam Państwa uwadze nasz sklep antyprawak.pl. Można zaopatrzyć się u nas nie tylko w antypisowską odzież, ale również w mnóstwo ciekawych pozycji księgarskich wydawnictwa Agora, a cały dochód z tego właśnie nam pozwala egzystować, działać i rozwijać się każdego dnia tu i na portalu checkpress.pl, co Państwu jesteśmy dozgodnie wdzięczni. Zachęcam też do klikania łapek w górę, komentowania, lajkowania, udostępniania. No i widzimy się jak zwykle w dni powszednie, a więc ponownie dzisiaj o godzinie 17 po południu. Dobrego dnia, do zobaczenia. Checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.